Czy zastanawiałaś się kiedyś nad tym, kto ci ukształtował uszy, kto je ulepił w jaki sposób, kto je ulepił w taki sposób, że masz je takie, jakie masz? Twój tata nie, twoja mama nie. Ona urodziła cię takim, jaką już byłaś lub byłeś. Nie mogła nic zrobić, żeby cię ukształtować inaczej. Wszystkie kobiety, które urodziły dzieci, wiedzą przecież, że nie zrobiły nic, by im nadać taki, a nie inny kształt. To fakt, że je urodziły, ale nie miały żadnego wpływu na to, jak będą wyglądały. Bóg natomiast od początku świata miał cię w swoich rękach i wymyślał od wieków, jakie ci zrobi ucho, jakie oczy, jakie włosy i jaki nos. Może twoją uwagę nieustannie przyciąga jakaś wada cielesna, coś ci się w sobie nie podoba, a masz to od urodzenia. Wiesz, że Pan Bóg spędził miliardy lat, żeby to wymyślić. Dostrzeż więc, że jesteś kimś absolutnie niezwykłym. Żeby ci nadać taki kształt, najpierw ty nadał kształt twoim rodzicom, abyś potem miała po nich taki, a nie inny wygląd. On przeanalizował wszystkie pokolenia przed tobą, wszystkie kształty, wszystkie cechy twoich przodków, by stworzyć cię takim, jakim jesteś, jaką jesteś. Ale nie chodzi mi tu tylko o wygląd zewnętrzny, ale także o twój konstrukt psychiczny i emocjonalny, a przede wszystkim o konstrukt twojej duszy, twojego postrzegania świata. Te wszystkie rzeczy są u źródła zamysłem Boga. Oczywiście aktualnie jest w tym też nadatek w postaci badziewia, zła, grzechu, które się wydarzyły w twoim życiu, ale w oryginale to Pan Bóg cię ulepił, więc jesteś w całości Bożym dziełem. Gdy Bóg patrzy na ciebie, to w tych wszystkich sytuacjach chodzi o to, by wykasować rodziców, by znaleźć prawdziwe źródło tego, kim jesteś. Wszystkie nasze lęki i życiowe porażki wynikają z faktu, że próbujemy znaleźć źródło nie w Bogu, tylko w kimś innym. To Bóg jest źródłem tego, kim jesteś. Większość twoich najgenialniejszych cech i zdolności jest ukryta w kształcie, który na początku nadał ci Pan Bóg. A co nam ciągle robi złe, przychodzi i mówi, nie jesteś tym, kim jesteś. Okłamuje nas, a my wierzymy w to kłamstwo i stoimy przed Bogiem mówiąc, strasznie się boję, gdy patrzę na siebie. Bóg na szczęście cierpliwie powtarza nam, kto ci powiedział, że to jesteś ty. Najlepsze antidotum na lęk jest więc zobaczenie, kto jest twoim ojcem, kto ci ukształtował, kto ci ulepił. A ten kimś jest oczywiście Bóg. Bardzo łatwo mówi się, że Bóg nas stworzył, ale kiedy przychodzi kryzys, bardzo trudno jest skupić się. A na pewno ja tak mam. Nie na kryzysie czy próbie poradzenia sobie ze strachem, ale skierowania się w stronę Boga. Tego chyba najtrudniej jest się po prostu nauczyć.